Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Razem ze mną jest kolega Paweł o wdzięcznym niku Pipekkd. Cześć.
Witajcie.
Czemu Pipek?
A tak jakoś wyszło, chciałem mieć jakiś śmieszny nick i tak po prostu wyszło Pipek, Pipek. Każdy może mieć jakieś tam skojarzenia, ale mi to akurat nie przeszkadza.
Aha. Rozumiem. Jak Pantera, to jest Jagdpantera jedynka. Opowiedz mi coś o tym czołgu, jeśli chodzi z twojej perspektywy, ponieważ ja mam na nim 997 bitew zrobione. Nie dotrwałem do 1000, ale tak sobie zostawiłem właśnie tak, przy takiej fajnej liczbie albo cyfrze. Także nie chciałem dalej już grać nią. Powiedz mi, jak z twojego punktu widzenia przedstawia się ten TD-k na chwilę obecną?
Ja póki co rozegrałem raptem 50 bitew.
Mhm.
Załoga dopiero jest tam na połowę perków, ale gra się przyjemnie, losowania są naprawdę przyjemnie, większość bitew to jest właśnie w topce. Czołg naprawdę ma bardzo celne działo, potrafi sporo odbić. Praktycznie same zalety, minusów, no mobilny jest, no minusów praktycznie nie ma nawet na tym czołgu.
Mhm. Mhm. No dobrze. 6,98 czas przeładowania. Ty grasz tutaj z lufą tak zwaną 100, znaczy 105 i ma ona czas przeładowania prawie 7 sekund, natomiast próbowałeś grać z 8,8 z tą.
Nie, od razu miałem to powiedziało.
Od razu miałeś to powiedział.
Za wolne wybadane.
Rozumiem. Z tym, że ta 8,8 wcale nie jest gorsza, ze względu na to, że ma dużo lepszą jakby penetrację, znaczy dużo, dużo nie dużo, tam mamy tylko rzeczywiście tylko 3, penetracja jest lepsza, natomiast celność jest dużo lepsza. Stąd też i ja powiem Ci szczerze, ja zwykle wolałem używać tamto działo, ponieważ tam masz przeładowanie to około 5 sekund. 2 sekundy niby niedużo, ale zawsze to jakoś coś robi różnicę, nie?
Na pewno kiedyś tam zobaczę.
Aha. Spróbuj sobie tak z ciekawości kiedyś zagrać. Mówię, w tej grze jest właśnie to fajne, że możesz sobie żonglować tymi lufami, możesz sobie robić coś takiego, że żeby właśnie wymyślać, wypróbowywać, może taka opcja, taka opcja w tej grze. No i co najważniejsze, gra, jeżeli ktoś nie gra z kontem premium, tamto działo jest tanie w eksploatacji, bo strzelasz po 240, ale pocisk kosztuje ci 250 srebra, tutaj pocisk jest dosyć drogi, nie?
Akurat ten pocisk kosztuje 1000 z groszami bodajże.
Mhm. I masz 320 średnich uszkodzeń. Natomiast oczywiście plusem tego jest, że jak uderzysz, czasem nawet wylosuje maks obrażenia, no to wówczas bijesz za 400, no to to już przeciwnika boli, nie?
On przeważnie bije powyżej 300.
Mhm. Powiedz mi tak, Dlaczego akurat wybrałeś tą linię do Jagdpanzera S100? Wszyscy...
Misja na WZ. Główny powód.
A, misja na WZ. O, zobacz, APCR, czyli goldowy pocisk z SU-100M1 i został zrykoszetowany. Mówisz, że ona potrafi sporo odbić.
Tak, na jarzmo.
Z nią jest tak dziwnie, nie? Czasem jest tak, że potrafi odbić na przykład takie działa nawet dosyć dobrze mocne, a czasem wpuszcza jakieś dziwne szmaty. Jak jest na chwilę obecną dokładnie z tym pancerzem?
Ja mam efektywność już pancerza coś około 0,50, także praktycznie tam sporo odbija. Czasami bywają, że i dziewiątki odbija jakimś tam fartem, szczęściem, ale zazwyczaj jak ktoś potrafi grać, to wszystko przebije.
Mhm. No dokładnie, tutaj nie mamy jakiegoś takiego strasznie mocarnego tego pancerza. Ale no cóż, jest tam jakiś tam kącik dosyć ładny na nim, więc spokojnie można sobie wziąć powiedzieć, że jesteśmy w stanie i coś tam zrykoszetować. Fajnie jest to, że ona jest mobilna. Tutaj nie widać tego, ponieważ jedziesz pod górkę, natomiast potrafi jechać 55 na godzinę. Czyli z górki naprawdę, naprawdę jak puścisz się w pogoń za jakimś tam czołgiem, no to pogonisz go i to bez żadnego problemu, prawda?
Mhm.
No dobra, tak w ogóle, zacznijmy od tego. Mapa to Erlenberg oczywiście. Jaki masz w ogóle pomysł na tą mapę? Bo zwykle jest tak, że ktoś tam wyjeżdża, jakoś próbuje coś kombinować. Znaczy masz jakiś pomysł, czy takie bardziej jak wyjdzie, jak drużyna pozwala grać?
Tym czołgiem zazwyczaj jadę do przodu. Nie staram się kampić tam z początku dwie, trzy pestki szybkie, a później iść do przodu. Jak wylosujemy na top tier, tutaj widać top tiery, także praktycznie od początku był ostry atak.
Mhm.
A jak widać, drużyna trochę dała ciała.
Tutaj masz akurat... Mhm. No już jest 12 do 9, przegrywacie. Oczywiście tym czołgiem gra się tak, jak cię wyrzuci, o powiedzmy w ten sposób. Jeżeli cię wyrzuci jako jedną z nielicznych siódemek i jesteś raczej, że tak powiem, na dole tego łańcucha pokarmowego, no to wówczas lepiej właśnie się gdzieś tam przykampić, użyć tego snajperskiego działa i naprawdę postrzelać, żeby wziąć coś tam, o ładnie, tutaj znowu gdzieś przyjąłeś w okolice chyba jarzma, więc bez żadnych szkód dla ciebie. Już masz 2626 damage'u, już masz fioletowe WN8, także już nie jest źle. Ogólnie jesteś takim przyzwoitym graczem. Masz 12 tysięcy bitew i 1,5 tysiąca WNA i naprawdę widzę, że sobie radzisz tutaj.
Staram się jak najwięcej.
Jakimi czołgami najbardziej lubisz grać?
Obecnie najbardziej lubię grać, niedawno kupiłem AMX-50B i oczywiście do tego medy.
Mhm.
Zazwyczaj medy właśnie. I teraz podobały mi się właśnie te deki, zaczynając od Jagdpanthera właśnie.
Mhm. No później masz dosyć ciekawą tą linię. Później masz albo Jaćkę dwójkę, albo masz Ferdynanda. O, tutaj ci słabo wylosowało, niestety.
Mhm.
Natomiast, no i to jest tak, i tu będziesz miał problem, dylemat. Już wybrałeś sobie, co będziesz następnego brał?
Na pewno Jaćkę. Wolę czołgi szybsze niż wolniejsze.
Mhm.
A Jaćka też ma w miarę dobry pancerz.
No, jeżeli schowasz tylko dół, no to góra jest naprawdę bardzo, bardzo trudna do przebicia, więc rzeczywiście na spokojnie możesz sobie wziąć i walczyć z innymi czołgami. Mhm. No dobra, zostałeś sam na cztery czołgi i z drugi. No on ci tutaj oddał i z drugi ma stokowe działo, więc zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądać. Pierwszy strzał. <clears throat> Jesteś na dwa strzały od niego. Jeżeli on by wyjechał na odważnego, jego czas przeładowania jest całkiem niezły, więc spokojnie by cię tutaj zniszczył, ale niepotrzebnie się kolega cofa. W tym momencie co już stwierdziłeś, że jeżeli pojedzie, wyjedzie, jeszcze, strzeli jeszcze raz, to będzie koniec, tak?
Mhm. Trzeba było właśnie grać tak, że szybciej przeładowuje. Tutaj z kolei mój pech i jego szczęście.
Rykoszet kontra rykoszet. Znaczy twoje też szczęście, bo on zdingował od ciebie.
Dokładnie.
I bardzo ładnie. Wyjechał Is na full HP. Nie ma Isa na full HP. Trudno i darmo, nie?
Arta już łupie cały czas we mnie.
No właśnie tak zauważyłem, że coś nagle tutaj wybuchło. Jeszcze raz chyba trafiła w swojego Isa, także no fajnie to wyglądało. 7.
No sporo szczęścia na pewno w tej bitwie.
No tak, no wiesz, prześlizgując się pomiędzy tymi artyleryjskimi pociskami, no to rzeczywiście czasem trzeba mieć dużo szczęścia. Niby. Aha, jeden i Radley. No, Radley to tam pikuś, nie? Zostało ci trzech. Więc <laughs> trzeba trzech zniszczyć, a nie myśleć o tym, że zrobisz sobie tylko medal, nie?
<laughs>
To ważne jest to, żeby wygrać, a nie robić medale, prawda?
Ale jak zauważysz, nawet gram na zwykłej amunicji APL, nawet nie myślałem o goldzie. Już to był stres, bo trzeba ładną bitwę wykierować, może akurat się uda.
No i.
Ręce całe chodziły, że tak powiem.
Mhm. Na pocisku goldowym tutaj mamy 244 penetracji. Powiem szczerze, rzeczywiście no tutaj akurat wyłapał na gąski, więc to było za zero, ale on się nadal nie wyświecił.
Nie, nie mam żarówki, także nie wiedziałem, czy mnie zaświecił, czy nie.
Aha, okej, dobra, dobra, cofam, cofam to, co powiedziałem.
Bo miałem załogi 98% w tej bitwie.
Zobacz, 397, to losowało, o tutaj ci naprawdę świetnie wylosowało. 3 brakowało do maksymalnego damage'u na tym dziale. I jest koniec. A tutaj na. <laughs>
No słabo.
No,
Ale wiedziałem, że pierwszy przeładuję, mogę spokojnie przycelować.
no to jest właśnie największy ból, nie? Jak za jednym razem bijesz za 390, a za drugim razem 280 czy tam. O, no to jest, no, to mi się najbardziej nie podoba. No dobrze, masz 8 fragów, czyli ten Rady Walters już zrobiony. Natomiast zostało ci jeszcze dwie artylerie. Jedna to jest akurat prosta, bo to jest Bishop, więc nawet jeżeli ją tam bierzesz, dojedziesz, no to ona się nie zdąży odwrócić, ani gdzieś tam się nie bardzo będzie chyba chciała ruszać. Co teraz myślałeś? Jedziesz do przodu, czy będziesz sobie gdzieś tutaj czekał na tę artylerię?
Chciałem bardziej zagrać taktycznie, czyli objechać tam ich naokoło. Wiadomo, jestem na tej stronie, to prawdopodobnie pojadę prosto na ich kapa. Jednak tu chciałem właśnie taktycznie zagrać, co się okaże za chwilę dużym plusem.
Mhm. Rozumiem. A właśnie odnośnie tej powtórki. Dzisiaj już wyczytałem sobie, że mają te całe jakby skoki, takie, jeśli chodzi o pojazdy, które są w powtórkach, ma
O, i na gąskę wyłapał.
i na gąskę. Ma to być poprawione w następnym patchu i zobaczymy, jak to będzie. Czy rzeczywiście Wargaming się zlituje i zrobi tak, żeby nie było już takich skoków, bo to jest delikatnie mówiąc denerwujące. Ty zdążyłeś wstrzelić, zdążyłeś przeładować, jeszcze raz strzelić, a on jeszcze nie zdążył się skupić, nie? No to <laughs> nieźle. Został tylko Hamel, tak? Tak, Hamel.
Tak, humor. 300 HP, także liczyłem, że na jeden strzał pójdzie.
Pocisk goldowy założony.
No tylko taki został.
A nie, jeszcze masz dwa haeki, ale z tymi haekami to tak różnie bywa, nie? Czasem potrafisz.
No wolałem nie ryzykować.
60 penetracji na haeku, ale 420 uszkodzeń, także. O, widzę, że masz takiego jakby. Ja sobie wyłączę, tak będzie, nie będzie kibica, tak, dokładnie.
Kibica.
Wiesz co, to jest czasem tak miłe, nie? Że jeżeli grasz i rozgrywasz dobrą, dobrą bitwę, to jednak zostaje tam na przykład jedna, dwie osoby i one rzeczywiście patrzą, w jaki sposób ty grasz. Po pierwsze, one też uczą się tego jakby sposobu myślenia, na przykład takich lepszych graczy. To jest plus, bo ja mówię zawsze, że naprawdę warto czasem podglądać, jeżeli jak to inny gra. Po drugie właśnie takie kibicowanie, takie właśnie dawanie dobrych rad, bądź też i nawet mówienie, że dobra bitwa, albo dobrze to robisz, albo w jakiś tam sposób, to no, nastawiać się pozytywnie, nie, do tego wszystkiego.
Kolega tutaj nawet do mnie na koniec bitwy, po bitwie napisał wiadomość, tu podziękował ładnie za dobrą bitwę i tak dalej. Pogratulował, żeby tak dalej, oby tak dalej.
Pantera M10, kolega z klanu AAP. No rzeczywiście, też 15 tysięcy bitew i też takie staty żółte, ale też bardzo ładne zachowanie. To jest zawsze lepsze, aniżeli wyzywanie się na czacie, bądź też jakieś tam inne niepotrzebne docinki, odzywki.
Teraz jazda po artę.
<laughs> No cóż, niestety ta arta sama do ciebie nie przyjedzie, nie da ci tego 10. fraga, więc musisz sobie ją na to sam jakby zasłużyć. 2 minuty 33 sekundy zostały i okazuje się, że artylerzysta zaspał chyba. Jest ładnie, ładnie, ładnie.
Nawet nie próbował się chyba na mnie patrzeć. No udało się, pól na pewno.
<laughs> Skill się mówi, nie, że się udało, bez przesady. Rzeczywiście tutaj ładnie wyciągnąłeś tą bitwę i zrobiłeś to, co potrzeba, nie? No to najważniejsze. Dostałeś M-kę, do tego medal Pula. Znowu będzie, że pokazuję same tylko bitwy z medalem Pula. Jak to jest, że znaczy mam takie w sumie szczęście, że wysyłacie mi takie powtórki i że mam tę możliwość właśnie pokazywania takich bitew. Rady, przepraszam, nie Rady, Kołobanow, dodatkowo duży kaliber oraz specjalista. Zobaczmy dokładnie. 5525 damage'u w sumie na siódemkach, więc naprawdę ostrzelałeś się ile mogłeś. No ta Pantera też zrobiła 1500, a RL 1000, a reszta tak, że tak powiem, zrobiła coś. Ten Su-100Y, ten IS-2 700, no to ten dwa strzały plus jeden w kogoś tylko oddał ten IS-em drugim, no i niestety trafił na ciebie.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze masz tu jakieś asysty, nie masz nic, zablokowałeś przez pancerz 740 i 35 tysięcy zarobione na czysto, 2742 expa. Bardzo ładnie.
Jedna pestka goldowa.
Jedna pestka goldowa, dokładnie, ale tak jak mówię, to jest pojazd, gdy go wyrzuci na siódemki, to naprawdę, korzystając z tego, że mamy naprawdę świetne działo, można dużo narobić. Natomiast jak już wyrzuci nas na ósemki, to już jest gorzej, na dziewiątki, bo jego też wyrzuca na dziewiątki, no to już nie ma tak, nie jest tak różowo, nie? Tego pancerza tak naprawdę jest 80 z przodu no ósemki to już go dziurawią jak same chcą, prawda?
Dokładnie, wtedy już ewentualnie jak nie możesz przebić to gold, jak najdalej stać kampić.
Mhm. No to czyli to jest taki pojazd, który rzeczywiście uczy gry takiej fajne naprawdę, albo kamperskiej z tyłu, albo właśnie tak jak tutaj pojechałeś dosyć odważnie do przodu, no bo już nie było innej rady. Zostałeś sam na tyle czołgów, że no cóż, trzeba było coś zrobić, nie?
Lepiej tak niż stać w miejscu i później zostać na cztery czołgi, które wyjadą na ciebie w jednym momencie.
Tak, dokładnie. No to wtedy nawet musiałbyś mieć przeładowanie w granicach 2 sekund i bić po 500, żeby cokolwiek można było zrobić, natomiast niestety by się nie udało. No dobrze, ładna bitwa, naprawdę ładnie to wyciągnąłeś, zrobiłeś naprawdę pokaźny damage jak na ten czołg i medale też było całkowicie zasłużone.
Mój pierwszy pull.
Chcesz kogoś Twój pierwszy pull, tak? Czyli dodatkowa satysfakcja po tej bitwie, że wreszcie zdobyłeś, tak?
Także na pewno cieszyłem się podwójnie.
<laughs> Jasne. No to nie no, naprawdę to nie jest łatwy medal do zdobycia, bo tak jak ja zawsze mówię, zawsze wszyscy mówią, żeby zdobyć tego typu medale, to nie wystarczy tylko zrobić mnóstwo damage'u, tylko czasem trzeba po prostu czekać na to, aż drużyna po prostu da ciała i niestety dla reszty drużyny oni nic niewiele zrobią, natomiast ty wtedy będziesz mógł się wykazać, pokazać, na co cię stać. Dobrze. Będziesz kogoś chciał pozdrowić?
Tak, pozdrawiam całą Unię Klanów DRK, czyli Darkness, Darkness 1 i Darkness 2.
Mhm.
Śmiało zapraszam, jeśli ktoś szuka klanu.
Macie jakąś swoją stronę, ewentualnie w jakiś tam sposób chcecie się jakby inaczej zapraszacie, gdzieś tam w jakieś fora?
Czy wątek rekrutacyjny i oczywiście tam informacja już na stronie WOTA w tym dziale tego klanu.
Mhm, jasne.
Także kto chętny, na pewno sobie poradzi, nas znajdzie.
Mhm. A kogoś jeszcze pozdrawiasz oprócz Klanowiczów?
Brata, który również gra w WOTA.
Który też gra? Aha. Jest lepszy, gorszy? Macie jakąś konkurujecie ze sobą?
Znaczy powiem, że ma dosłownie 4000 bitew niecałe, ale już tam WNK prawie zielona. Także radzi sobie jak najbardziej lepiej.
Korzysta z twoich jakby porad, tego co mu podpowiesz, czy tak raczej sam wyciąga wnioski z tego, co robi?
Przeważnie jak gram, to siedzi właśnie obok, a jak nie, to tam właśnie sporo też ogląda na YouTubie, czy to właśnie ciebie, czy tam Faję, czy Multiego.
Mhm. Jasne. W takim razie będziesz mógł sobie... Chwileczkę. Przepraszam. Akurat musiałem odebrać telefon. Będziesz mógł mu pokazać, że brat właśnie pokazał się na YouTubie z jak najlepszej strony i teraz jego kolej, tak?
Tak.
No dobra, nie będziemy przedłużać. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
Również dziękuję, do widzenia.